Cześć! Dzisiaj jesteśmy na pump tracku na ulicy Królewieckiej. Nieopodal jest stadion Tarczyński Arena. Ten pump track został wybudowany z wrocławskiego budżetu obywatelskiego w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Generalnie są tutaj dwa pump tracki. Pierwszy tor to jest tor dla maluchów, gdzie ze spokojem można na rowerku biegowym szlifować doskonałości pierwszego rowerzysty, potem na tych takich pierwszych rowerkach. Drugi tor dla starszych dzieci jest bardzo szybki, ma bardzo głębokie bandy, dzięki czemu właśnie ta prędkość nabierana przy pompowaniu jest dość wysoka. Więc jeżeli jeździcie z małymi dzieciakami, to przyjeżdżajcie tutaj rano, wtedy jest w miarę pusto. Mniejsze dzieci powinny korzystać z tego mniejszego pump tracku, te bardziej doświadczone spoko mogą wejść na większy pump track, ale uważajcie, jak się pojawiają starsze dzieci, bo rowerzyści naprawdę osiągają tutaj fajną prędkość. To miejsce jest w ogóle dostosowane do rodzin, aktywnych rodzin. E, mamy tutaj pump track zarówno dla młodszych, jak i starszych dzieci. Mamy fajną siłownię na świeżym powietrzu, gdzie i dzieciaki, i rodzice mogą sobie poćwiczyć. W oddali mamy park łącznie z kąpieliskiem, w którym latem ze spokojem można zażyć kąpieli, e, i pobawić się z dzieciakami także w wodzie. Więc my bardzo lubimy to miejsce, przychodzimy tutaj z samego rana, e, bo unikamy tłumu. Jak widać, już zaczyna się coraz większy ruch. Mam nadzieję, że miejsce Wam się podoba. Przyjedźcie, zobaczcie, dajcie nam znać i nie zapomnijcie o subskrypcji, żeby nie opuścić żadnego kolejnego odcinka. Do zobaczenia.